Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hotsa. Ataki podstawowe leczą standardowo, wzięliśmy sobie znowu woja naszego zajebistego.
Bramy otworzą się za dziesięć sekund.
Nie wiem, znowu pójdziemy na mida, no bo... Bo tak. Bo oni sobie poszli góra i dół.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Oh, no, w końcu jeden przyszedł, no pomyślał.
Niech zacznie się bitwa!
Gotowe.
No, weźmiemy sobie tą postać. Tą postać jakoś mi tak w sumie, kurczę, najlepiej grało ostatnio. W ogóle, w ogóle się w mojej karierze z, z Hotsa, czyli przez, kurwa, raz, dwa, dziesięć odcinków, yy, zajebiście mi się grało, potwierdzone info, jest naprawdę spoko postacią, a jeszcze mam właśnie jeden mecz do rozegrania a propos tej postaci, yy, jeżeli chodzi o, o, o misję.
Zgoda. Czego ode mnie?
Ty kurwo. O, a nasz idiota poszedł na topa. Nasz idiota poszedł na topa, żeby mi nie pomóc. No to, to trzeba być idiotą.
Bohaterowie, za parę chwil zapadnie noc.
Kurwa.
Obyście byli gotowi.
Zgoda.
Byłbym gotów, gdybym miał jakiś tam level chociaż z jeden. O, a nie, on sobie kurczę robi ze mną co chce.
Czego ode mnie chce?
Piździelec jeden. No a, on mnie jeszcze ucisza. A ten idiota poszedł sobie w pizdu, no.
Oczywiście.
Super.
Truchła powstają! Zgładźcie je i zbierzcie nasiona!
Bierzmy się do dzieła.
Ogólnie nasz team tylko na topie poszedł po te nasiona zasrane, a reszta ma to w dupie. Centralnej dupie.
Za mało furii!
Ja pierdolę.
Gotowe. Czego ode mnie chcesz?
Jeszcze nie trafiłem. No zajebiście, no zajebiście!
Wykonaj swą powinność! Wybierz talent!
Kurwa. No to są idioci, no to są ty, typowi idioci, no.
Mojego gniewu nie da się ugasić. Szybko!
Widzicie, ja już klikam nawet te spele, bo już wiem co jest co. Który spell mam sobie tam skastować. To patrzcie, jakie oni mają H P, oni nie potrafią, nie potrafią nic zrobić z tym. Przecież to jest dla mnie chore.
Idzie się.
O, ja zostaję sam. No kurwa, no.
Kurwa mać.
Pokieruj moją furią.
A ja myślałem, że tylko debilizm to jest w lolu. Typowym lolu. Ale nie. Pomyliłem się i to bardzo.
Załatwcie tego bohatera. Trzeba pomóc sojusznikowi.
Jesteście idiotami. Potwierdzone info. Co za luje.
Ruszam.
Aha, bo to jest to duże bydle. Ja sobie chyba z tym raczej nie poradzę. Chociaż ja już tam coś le leczenia mam.
Czego chcę?
No ja to sam biję, nie? I to jest właśnie fajne w tej postaci, że ona leczenie ma już od samego początku tak zajebiste, że nawet takie moba ja sobie mogę robić. Bez żadnych tam większych problemów. Ale co z tego? Patrzcie, oni już mają osiemdziesiąt osiem kwiatów, a nasz zajebisty team ma czterdzieści pięć. Dzięki mnie w sumie.
Lepiej uważaj na swoje słowa.
O, pięknie.
Pokieruj moją furią.
No, pięknie.
Słońce powinno wschodzić. Czas na śmierć.
O, pięknie, jeszcze się nie przyciągłem.
To była bohaterska śmierć.
Kurwa mać. Pierdolone nuby. No, oni mają po sześć, po pięć, po sześć kili. Ja nie mam totalnie pytań.
Starożytni, dajcie mi siłę.
Ogólnie może to się jeszcze odwrócić, co nie? Bo mówię, no to nie jest LOL.
Bierzmy się do dzieła.
Ale jednak wkurwienie jest i gul też jest. Gul, czyli to typowe wkurwienie.
Wasz wróg pożera koszmar.
Ja na to mówię gul.
Zgoda.
Wybierz talent.
Cie kurwa.
Czy nie jest?
O kurwa mać, co to ma być w ogóle? Yy, fala sejsmiczna zadaje większe obrażenia rozbryzgowe, spoko. Może być git.
Bierzmy się do dzieła.
Wasz fort został zburzony.
Aha, oni już nas tak posznęli. A, okej. Nie no. Nie no, luz.
Nie no, luz. Stuny są naprawdę spoko w tej grze. Kurwa mać. A, bo oni jeszcze mają tamtych tam z dżungli. O, pięknie.
Ruszam.
Po prostu pięknie. O, ja jeszcze jestem jakiś tam zestunowany czy coś. O, kuźwa.
Wyśmienicie. Koszmar waszego wroga obumarł.
No bardzo się cieszę, że on obumarł. Ale co z tego? Co z tego, jak nasza drużyna jest de debilem. To jest jeden wiel wielki debil.
Ruszam. Za mało furii. Pokieruj moją furią.
W końcu. W końcu coś przejęli tutaj na dole, no kurde. To jest niesamowite.
Noc zapadnie za trzydzieści sekund. Jesteście gotowi na odrobinę atrakcji?
Ruszam.
No i pchajcie to teraz.
Za mało furii.
Dobrze, ładna farma idzie, to też ładnie przypychamy. O, ale co z tego?
Już czas. Zróbcie gotowa należy.
Nie mam ulti, to jest najlepsze. Oni już mają ulti, wszystko mają. A ja nadal w gówno. O! No pomóż mi ty! Ja pierdolę.
Ponownie zgładź swych wrogów!
Ja pierdolę.
Wybierz talent!
Co to jest? Maf Usaily. Maf Usaily Juny A B. Kurwa, nie wiem, czy to napisałem. Chyba napisałem.
Ból został dziś sprzyja.
Tak, syndrom Lola się we mnie odzywa, bo mnie wkurwiają ci ludzie.
Bierzmy się do dzieła.
O, przeciwnik już ma sześćdziesiąt jeden. Super. Super, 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 super. Zajebiście. Tu macie cel. Tu macie cel, wy debile. No właśnie, już celu nie ma w sumie. Lepiej spieprzać stąd.
No ta, ta idiotka tylko chodzi, kryje się, odpycha coś, coś wypycha, coś se wpycha i to tego. I gówno robi w sumie. O, gotów. Zajebiście. Kurwa, w końcu coś zajebałem.
Potrzebuję furii. Chyba nie macie ze mną szans.
Wasz wróg ożywił koszmar!
O, fuck! Świetnie.
Pokieruj moją furią.
A, bo on jeszcze jakiegoś takiego alastuna daje. Zajebiście.
O, bohater. Nadszedł świt, nadszedł, więc moje maleństwa muszą ułożyć się na spoczynek.
No E, użyj, ja pierdzielę, ty piździelcze głupi.
Nie ruszaj się, wyśmień. Moje rośliny cię ożywią.
Nic z tego.
Waszego wroga ożywią.
Jeden pięć mam. O kurwa.
Wybierz talent.
Wow. Coś zabili. Zasięg włóczni. Zwiększa skuteczność leczenia tornada. Tornado usuwa sidła. Tornado tworzy wiry powietrzne, które zadają obrażenia przeciwnikom. Tymczasowo zmniejszy koszt furii. Dobra, w dupie.
Nie mów sobie równych. Gotowy.
No zabijcie żeż to!
Zabić tego bohatera.
W końcu. Tu teraz, tutaj teraz. Ktokolwiek. No, tylko ja.
Brakuje mi furii.
Bohater uciekł w przerażeniu.
Opuszcza grę, no to, to kurde. Jeszcze przeciwnik.
Bohater wrócił do bitwy.
Ja nie wiem, czemu to tak wywala. Mnie jeszcze ani razu nie wywaliło z tej gry. Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi.
Oczywiście.
No, jako jedyny coś przejąłem? Nie, coś tam przejęli na dole. W końcu. Zaraz przyjdzie noc i nasi nawet tych siedem kwiatków nie zbiorą, bo to są jebane muły.
Zgoda.
Dobra, rozwalmy jeszcze T T, bo chyba za to też coś dodaję. Jestem pewny. No, tak mi się wydaje. O, pięknie. O, pięknie.
Czego to jest? Brakuje mi furii. Ruszam.
Dobrze, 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 dobrze.
Czego ode mnie?
Dobrze.
Wiele pomysł, a zabawa dopiero zaczyna.
Oni za fragiem lecą, no to, to jest to samo co w LoLu. Oni za, za fragiem polecieli zamiast mi pomóc, no kurwa. Wy żeście to widzieli?
Przyznam, podobało ci się.
O, z trzech stronach nas pchają, tu, tu i tu, no.
Dwóch zabitych.
Prima sort po prostu, prima sort.
Wybierz to.
Wykorzystywanie zdolności większe premię do szybkości ruchu. Wydłużony czas tornada. Chyba sobie weźmiemy to starożytne włócznia, to nie.
Noc zapadnie za trzydzieści sekund.
Weźmy sobie tornado.
Jesteście gotowi na odrobinę atrakcji?
Tornado jest spoko, ale kurwa.
Wróg został zdominowany.
Zobaczcie, ile ja mam zniszczeń. Ja mam czterdzieści jeden tysięcy zniszczeń. Tyle co przeciwnicy niektórzy. A nasz team ma po siedem tysięcy, osiem tysięcy tam kurwa.
Tato z nim dziś sprzyja.
W porywach ile?
Idzie się.
czterdzieści teraz ktoś dos- dostał czterdzieści zniszczeń. No, to jest dla mnie śmieszne.
Potrzebuję?
Już czas. Zróbcie, co do was należy.
Czego ode mnie chcesz?
Macie już wystarczająco dużo nasion.
Wow. Zebrali.
Oto rośnie wasz koszmar!
Naprzód!
Nie wierzę w to, że oni to zebrali, aż jestem w szoku. Kurwa.
Czas zebrać plon. Ożywcie mój koszmar! Powstań, mój koszmarze!
Dobra, idzie, idzie, idzie koszmar, idzie koszmar. Chodźcie, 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 chodźcie.
Wessij życie ze swych wrogów!
Aha, bo u nas coś tam nie żyje. Super. Zajebiście, zajebiście.
Naprzód!
Heh! Ja pierdolę.
Musisz żyć!
Pierdolę, jaka pogoń za mną, ty. Ja bym, kurwa, nie wiem co, rozdawał cukierki za darmo chyba.
Tak! Zrównajcie z ziemią ich forty!
I czemu ta kurwa nie bije? To jest to coś jak Caitlyn widzę. Patrzcie, ona za fragiem. Nie idź tu! Ty debilko! Ja pierdolę, ja pierdolę. Za fragiem, nie, ona za fragiem leci. Kurwa idiotka. Spierdolone fałszywe gówno, no. Idę na tego mida.
Mojego gniewu nie da się ugasić.
Jak nie mogę się wyfarmić na nich, to się wyfarmię na farmie, o.
Traci umocnienia.
Miał kurwa taką szybkość.
Wasz wróg ożywił koszmar!
Aha, no to fajnie.
Zgoda.
A, teraz wy chcecie to robić. Spoko.
Wasz koszmar zginął! Na powrót staliście się wątłymi śmiertelnikami!
Gotowe. Gotowe.
Dobra, już nie używam speli.
Wasze umocnienia.
Pokieruj moją furią.
Nie jest źle, ale nie jest też kolorowo. Nie, w sumie to jest kurwa tragicznie.
Oczywiście.
What the fuck? <laughs> What the fuck?
Zniszczyli. Udało się wam przetrwać kolejną noc. Czyż to nie cudowne?
O, coś w końcu zacząłem bić, ale pomóż mi tu!
Dobra robota, bohaterowie. Wkrótce ogrodowy koszmar będzie pod
Ty dziwko. No.
Bohaterowie tu kogoś nie lubi. Koszmar czeka. Chodźcie i przejmijcie jego moc.
A, fajnie, bo oni stunują mi te, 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 kurcze wirki.
Wkrótce rozkwitniesz raz jeszcze.
sześć osiem mam.
Ależ ciało.
Serio? sześć osiem?
Lepiej odpocząć.
Skąd ja tyle mam?
Czemu zwlekacie?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Koszmar nie będzie trwał wiecznie. Wróg został zdominowany.
Nie mam pojęcia. Kliknij prawym, aby przejąć kontrolę. Naprawdę? No i co? I nic. Aha, bo to jest za chwilę.
Dobrze.
A! To...
Wasz koszmar ożył.
Wow!
Wybierz talent. Każcie mu zbierać zwłoki swoich wrogów.
Wow! Dobre, dobre, dobre. Pozostawiasz za sobą krater, który umożliwia przejście wrogom. Atak podstawowy zadaje większe obrażenia i spowalniają cel. Aktywuj, aby zyskać osłonę. Weźmy se to. Jak oni mi wirek stopują, to ja muszę mieć, kurwa, pierdolnięcie luja. Muszę mieć luja ogusaca.
Moje sługi to posprzątają.
Bunkatos mi dziś sprzyja.
Dobra, idę tutaj.
Idzie się.
Co tam się kurwa dzieje? Aha, bo tu idzie to, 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 ło. No to nie, to ja se pchnę ten. I tak tutaj linię. Spoko, mam większe ten, większe pierdolnięcie chyba. Ta, wirek też dłużej trwa i to zajebiście długo już trwa wirek, super.
Idzie się.
Bardzo się cieszę z tego powodu.
Spoko, awansik.
Gotowe. Twierdza zniszczona.
Tu ładnie przepycham, spoko. Oni tam pchają. Już po same kule widzę. Bardzo dobrze. Bardzo jestem zadowolony z tego powodu. Pchajcie tam ich. A ja sobie solo.
Pokieruj moją furią.
Wasz kościół.
Rzeczywiście, kurde, mam luja lepszego.
Noc zapadnie za trzydzieści sekund.
No patrzcie.
Jesteście gotowi na odrobinę atrakcji?
Tu się kamera jakoś tak sama poziomuje.
Pokieruj moją furią.
E, zajebiście. O, fuck.
Ruszam.
Truchła powstają raz jeszcze.
Dawaj ulti, dawaj ulti, fuck!
Uwolnijcie moje nasiona!
Potrzebuję furii.
Gdzie jest mój lujogusac?
Naprzód!
Ja się sam biję. Widzieliście to? Ja byłem sam, ich było czterech. I oni spierdolili tutaj w dżunglę, a mnie zostawili samego. No tak to, to się tego nie da raczej ludzie wygrać, nie?
Leje się.
Ktoś, kto jest fidnięty, o, widzicie? W tym momencie oni zabijają, bo oni są fidnięci. Ale że ja potrzebuję fidu, to mi nikt nie pomoże. To jest chore.
Wyrżnijcie ich w pie!
Nie mają po dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, ja to rozumiem, wszystko mają feed, ale ja nie mam feedu. Ale nie. Pierdolę.
Bohater uciekł w przerażeniu!
Dobrze by było.
Bohater powraca do bitwy.
<clears throat> A nie. On się rozłącza non stop, co jest, kurde. czterdzieści pięć. Idźcie na te, te kwiaty, tu i tu.
Nasz sojusznik potrzebuje pomocy.
Idźcie, idźcie, szukajcie tych kwiatów, zbierajcie te kwiaty. Weźmiemy tego, przywołamy tego, tego, tego bydlaka, takiego steryda. On sobie tam, kurczę, powinien dać teraz radę, bo co oni tam mają? Dwie wieżyczki na krzyż? No to, to tyle co nic. Ja sobie pójdę za ten czas na dżunglę, a co mi tam zależy?
Rój Katos mi dziś sprzyja.
A nuż coś się uda ugrać. I przynajmniej jakaś pomoc na linii. W sumie dość mocna, bo te są dość mocne takie.
Macie już wystarczająco dużo nasion.
No i zajebiście.
Oto rośnie wasz koszmar!
Czyli oni takich udawali debili, a nagle się zrobili bardzo mądrymi debilami.
Gotowe.
Nagle zaczęli zbierać wszystko i te roślinki i tak dalej. Kurde. Aż normalnie jestem w szoku.
Koszmar!
Dobra, tutaj aktywowałem, to jeszcze sobie pójdę tutaj.
Chodźcie, przejmijcie jego moc!
Bo to jest chwila, moment.
Czego ode mnie chcesz? Zgoda.
Nie zwlekajcie!
Spoko.
Wasz koszmar łaknie gospodarzy!
To nasz koszmar czy ich koszmar? Nasz koszmar. A no tak, bo przecież ich idzie od ich bazy, no kurde.
Zainfekowani wkrótce powrócą. Dobrze!
Zgoda.
Wasz koszmar ożył.
Mamy wszystko, bo nawet koszmar mamy, patrzcie.
Mogliście pozbierać zwłoki swoich wrogów.
Mamy teraz tą, tą z dżungli farmę nawet tych, tych pomocników. Kurde mać, to to jest dopiero hardcore. Ciekawe, co oni wymyślą przeciwnicy. Aha, pójdą wszyscy jedną linią.
Czyżby ten bohater opuścił bitwę? Witaj z powrotem.
Następni się rozłączają, serio.
A teraz wracaj do roboty!
Czego ode mnie chcesz?
Uwaga, moje rośliny lubią krew.
Dobra, coś tu bijemy. A raczej próbuję bić. On mnie rozwali chyba. Ta, jakie on ma leczenie. O luj.
Wasz koszmar.
Pierdolę, jak on się leczy. Dobra, ja idę na dżunglę. Ja idę na dżunglę, może coś się uleczę przynajmniej.
Oczywiście.
Ale i tak jakiś kurde wolny ja jestem. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Leczenie jest już spoko. Daję radę.
Bierzmy się do dzieła.
Lepiej uważaj na swoje. Twierdza zniszczona.
No, oni chyba sami to wygrają, dobra. Dobra, jeszcze przejąłem tutaj. Także spoko.
Gotowe.
Ja bym tam skoczył, ale kurde, boję się, że znowu zginę jak pizda ostatnio. Bo mam dziesięć dziewięć niby, także nie jest, nie jest tragicznie.
Pokieruj moją furią.
Tak jest, rozwaliłem. E, to wygramy to. Czyli debile wygrały grę. Normalnie aż nie mogę o, uwierzyć aż.
Naprzód!
No, dobra, koniec, słuchajcie, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało, mój flame również. No i do zobaczyska w kolejnych meczach.
Mam nadzieję, że wizyta w moim ogrodzie była o.
Trzymajcie się, hej!